Witajcie widzowie.
Górę serca i niech zwycięża Lech Kolejorz, niech zwycięża Lech.
Zaktualizowałeś scenariusza chyba, bo znowu tak samo mówisz jak w poprzednim odcinku. Witajcie widzowie w odcinku, który nagrywamy o dwudziestej czwartej. Rufio jest głoś-, głośniejszy ode mnie, więc go przyciszę. Nie miał tyle atencji.
No.
No mi za chwilę... Za chwilę mi ten... Zbanują kanał na YouTube za prawa autorskie.
Tego słowa. No, bam, bum. Nie rzecz biorąc, ja jestem Team Pomidorek, a na Team Burgerek.
Miałem.
Dobra, poradnik robimy na odcinku, jak zrobić zadanie.
A i Rufio, zmontujesz mi odcinek. Nagrywki będą trwały godzinę, to ja się zabiję.
Ja pier...
Only time his bitch wanna listen. Why the hell you look so damn happy? This what you want?
Oglądajcie live streamy Uniana.
Jana, Niana, Nian.
Niana.
Nian se tu ciupie zamiast mnie podnieść. <laughs> A co za koleś.
Dobry, jestem Rufio, czyli najlepsza emeryta Klepaku Prota.
Ja nie mogę. A przedstaw się po imieniu.
Wbijajcie na kanał Prota. Rufio.
Patrzcie widzowie, jaki mam aima. Dobra, zabiłem ziomka. Ale mogłem go już zabić piętnaście naboi wcześniej. Żeby odcinek trwał dwie minuty.
Ja dzisiaj turniej grałem, który co prawda przegrałem, bo m- moi...
No bo ty jesteś przegrywem. O, co to jest? Jakiś karabin Excalibur.
Wracając...
Łuk niestabilny?
O, ja to mam.
Ej, co, co robi łuk niestabilny?
No ty jesteś niestabilny.
Ale dostałem. Znaczy, nikt nie dostał z nas, no ale tak powiedziałem dla hecy. Czek. O, siedemdziesiąt osiem, tyle. Dobra, czekaj, kupywać ten łuk pod odcinek? Ja myślę, że kupię go.
No wracając, przegrałem byłem ten turniej, bo moi teammateci zawiedli. Moi teammateci zawiedli.
Masz farto, że teammateów znalazłeś. Ej, bo tu jest jakiś niestabilny chłop.
Normalnie. Ludzie strzelają.
Aha, ten łuk niestabilny po prostu jest paroma łukami naraz.
To jest Bambik, nie bij go.
Co? Jaki bambik?
To jest wyrolu.
Ja jestem bambikiem, to niech mnie nie bije. O, to jest jego kolega. Już mam cztery kile, jak tam u ciebie? Ty, mistrzu, mistrzu Fortnite'a, który wygrał turniej MrBeasta.
Chodź już się stąd. Co, chłopie, ja w dwa tysiące dziewiętnastym to byłem legendą e-sportową, nie? Bo brakowało, żebym się na World Cupa.
Do Katowic jeździłeś.
No, bo brakowało, żebym się do, na World Cupa dostał.
Ale mama ci powiedziała, że nie możesz i nie poszedłeś.
Chciałbyś. Mój teammate zawiódł. I się nie dostałem na World Cupa, bo przestał grać.
Tak, tak.
Nie, serio, mój duo zawiódł. Się chyba wkurzył wtedy. Tak, to był dziewiąty sezon.
Sam się zawiodłeś.
Wkurzył się wtedy na Fortnite'a, bo chyba konto stracił i przestał grać.
Dobre jagody w tym lesie rosną, naprawdę. O! Mi też wyskoczyło.
Mistyka obfitości i burzy.
Otrzymujesz łuk wybuchowy elektryczny, specjalista łuków. O, idealnie. Łuki się przeładowują szybciej. Zamknij mordę.
Żydzi robienie praw autorskich na Janowi. I pamiętajcie, tylko Team Pomidorek, nie Team Burgerek.
I tak nic nie zarabiam. Spadam od Rufia, tego farmazona.
On tymonie, ty. Zjeżdżamy na sankach.
Zjeżdżamy jak kanał Rufia do dołu.
Jak on nawet w górę nigdy nie poszedł. No od razu już był na dole.
I dobrze wiesz, o jakim Discordzie będę teraz zażartował.
On i tak nigdy nie żył, ten Discord.
Ale jaki Discord, o co ci chodzi?
No chlebak brota.
Aha.
<laughs>
A mi chodziło o pieseły Rufia, wiesz? Patrzcie na nie, tego pomidora. Jaki skin w Fortnite, taki charakter.
Oj, marzę być burgerkiem.
Wezwał. No i wciul mam sześćdziesiąt dziewięć H P.
Nie, to...
Rufio się boi przyznać, ale bardzo kocha Gen Z. To ich ogląda.
Nie pomylaj mnie z moim kolegą. Czy tam znajomym.
A, bo ty masz dwubiegunowość i raz lubisz, raz nie, zapomniałem. Dobra, gubię Rufia, widzowie. Jak dalej tak pójdzie, to wygramy tą rundę.
No, ja, minumaj później, no gdzie ty jesteś? No ty w ścianę wali.
Żebyś przyszedł, bo mnie jakiś ziomek bije, a ty kuźwa bijesz ścianę, no co za łeb, no.
No, ja się tu biję, a ty bijesz ścianę. No kurna, mówiłem ci, żebyś
To przeciwnik na twoim poziomie, ściana.
ode mnie uciekł.
O Boże.
Gówniarzu. <laughs> Wywaliło cię z motora.
Czekaj, gdzie ten ziomek polazł? Dosłownie się z nim tu minąłem. O, tu jest chyba. No pa. A nie, to bot był.
Brawo, Nyan, brawo.
Teraz rozwalam mapę Fortnite przez przypadek. Mam nadzieję, że ten bot się nie pokona, co nie?
Nie, może ona.
O Boże. Dobra, uczę się budować.
Czemu ten bot w ogóle mnie zaczął atakować? On pierwszy do mnie chyba wszedł.
No za bo...
O kurde.
O kurde!
O Boże.
Byłem Matko Boska, to jest do...
Deku się odpalił, no.
Co to się stanęło?
Co jest?
Dobra, odpalam.
Jak ja mam grać z tym ziomkiem? On mi walnął hita na, za sto. O, uważaj, umierasz. Boże święty. O, kolejny tu jest. I mi wali do mnie. O wziąłem.
Peter. No to to by było na tyle w tym odcinku.
Dziękuję za oglądanie, widzimy się w kolejnym. Nie no, ty jesteś beznadziejny, Rufio.
Odezwał się Nyan.
Nie.
To tu lecimy?
Czekaj, uspokój się.
A masz tu? A masz tu, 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 tu.
Chodźmy tu.
Nie.
Bo to jest na środku mapy. I tam najgorsi gracze zawsze lądują. Taka jest logika. Ej, bo tu dużo ludzi lata.
Kiedyś tak kliknąłem w myszkę. Kiedyś tak kliknąłem w myszkę, to mój przeciwnik, to mój przeciwnik to aż czuł.
To dwieście w głowę. To twój przeciwnik... O, on czułeś wtedy, no. Ty nic nie czułeś wtedy.
I z tym, że ten, że grałem na padzie.
Ja nie mogę.
Do mnie się.
Pomocy.
Nie ma. Nie wiem, ja tu samochodem wszystkich rozjeżdżam.
Uuu, ale się na mnie zaczaił chłop.
No i ciul bomb się strzelił, świetnie będzie. Zaklinowałem się.
Dobra. Jakiegoś Ruska zabijam.
No co?
Boże, ale słaby gracz Fortnite.
Śnieżkownicy! No ja.
Dobra, ja już mam pięć killi, Rufio ma zero.
No. No a w ostatnim filmie to się nazwę najlepszy gracz Fortnite.
Najlepszy gracz Fortnite nigdy.
Pomóż mordo. On dobił, co za sieć jeden.
Ja mu kolegę dobiję.
Idę grać w Angry Birds Epic. No nie.
Dobra, ja idę grać w Angry Birds Go. Fortnite to jest gra dla Fortnite'owców, a nie dla mnie.
Do Fortnite'a trzeba umieć grać, żeby w to grać.
Właśnie, bo to gra podobna do Fortnite. Strasznie tutaj rozpiernicz jest.
Ja tylko, że ten odcinek się nie wybije, bo się jeszcze nie darłem.
Sama się nie wybijesz. Powiedz, że Legia jest do dupy, czy coś takiego, żeby to się wybiło.
Legia to stary. Może być?
Tak, i musicie sobie śpiewać kolendę.
Kolejny.
Jakie w Busku Zdroju się kolendy.
Legia to... Lech, mistrz Polski, nasza
To jest wasza kolenda?
Buskozdrój. Buskozdrój.
duma Wielkopolski. Oko za oko, mistrzostwa za ząb.
Oko za oko, mistrzostwo za ząb, kolejorz mistrzem jest to.
Kolejarz mistrzem jest co rok. Nie restartuj mi, ja to w Angry Birds Epic gram.
Nie robię.
Bo jest, nikt nie pyta. Pistolecik mój. No ja czekaj, Ryszard, ty draniu.
O lol, ale trickshot. Dobra, zjedzmy to, co tutaj wypadło.
Wysiadaj.
No, w Angry Birds Epic gram. Dobra, film.
Mm, masz kluczyk może?
Nie.
To jesteś słaby.
Ła, zakrętkę zgubiłem.
No, znowu zgubił zakrętkę.
Zgubiłem.
To nie gub. Ja też się napiję wody.
Ja pierdolę.
W ogóle teraz mnie dobrze słychać, bo wcześniej...
A ja zgubiłem zakrętkę od piwa.
Oszczędzanie karabinu, dobra.
Ale ja zgubiłem zakrętkę od piwa.
To, to masz problem. Słaby jesteś po prostu w to.
No, no na trzeźwo z tobą nie mogę grać.
Nie, ten sam scenariusz masz chyba.
To w sobotę jest przerwać na... <laughs> No, no chcemy, żeby się to wybił.
Ty oba, ty oba scenariusze nazwałeś Nyan Fortnite.
Żeby się to wybiło.
I, się, i sobie pomyliłeś, no ja przecież ci wysłałem ten drugi, a ty tego pierwszego dalej używasz.
No chłopie. To... To ty nie mi wysłałeś chyba.
A no tak, Busielowi, no ale wy jesteście jedną osobą, bo na wózku mieszkacie.
Sieroto jedna. Ojej.
A tam tylko trzy osoby mieszkają.
Tylko że on do mnie wychodzi.
Masz, weź to podnieś.
Sorry, Busiel, ale to prawda.
Podnieś to.
No. Chodź tu!
A ja nie mam w ogóle broni. Żadnej. Ja chcę D M R-a.
Użyj. No ale heca. Wiesz.
Ale heca, Rufio jest najgorszym graczem Fortnite. Jesteś śledzony, jesteś U P O też. Jesteś śledzony U P O.
Upo to jest... <laughs>
Strzelają się, chodźmy na, na zadymkę. I weź to. Boże, ty jesteś cofnięty.
Cicho bądź. Używajmy starego scenariuszu, on był zarąbisty. No to teraz mi musisz prze...
Ej, bo mi dzwoni budzik, czekaj.
No to teraz musisz mi przerwać.
O, ja cię kręcę, kurde. Nowy odcinek Genji o dwudziestej czwartej.
No to teraz... No to teraz mi musisz przerwać zdanie dziewięćdziesiąt dziewięć razy.
Nie, chwila. Muszę obejrzeć odcinek Genji. <laughs>
<laughs>
Bo Rufio mnie wkręcił strasznie, mi się spodobało.
Oj!
O Boże. No i on się buduje, no. Zagrają bez budowania.
Nie. Nie będę tryhardować.
Co tu się odwala?
Pa, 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 pa.
Zabiję go.
No zabij mi, zabrałeś mi flaga.
Co? O kurde. Ale mi kurde hita walnął.
No komuniści kupiłem.
Jak go nie zabijesz, to jesteś najgorszym graczem Fortnite, jaki chodził po ziemi.
Wiem, dlatego go nie zamierzam zabić. Oddaję mu wina.
No zabij go, dzbanie, no.
<laughs> Nie, oddaję mu wina.
To jesteś tragiczny.
Ja, tragiczny.
Ty mu nic nie zadałeś.
Ej, to jak będzie Wigilia, to będzie trzeba nagrać Wigilię Minecraft na adminowie.
Patrz, co ta aura robi.
Nie, <laughs> no ja.
Jak będą święta, to na adminowie trzeba zrobić Wigilię w Minecraft, tak jak było na Rufio Worldzie.
Co tam mówisz, bo mi jakoś słuchawki się przycinają.
Ja pi- nie. Nie.
No mów, mów.
Że jak będzie...
W ogóle ten odcinek Gen Z się opóźnił trochę.
Jak będą...
W ogóle nie ma o tej dwudziestej czwartej dalej. A jest już dwudziesta czwarta, ja czekam. Ale dobra, mów dalej.
No, że jak będzie Wigilia.
Ja się obawiam, czy oni to w ogóle wstawią na ten kanał. Bo nie mieli dwadzieścia
No to robisz specjalnie.
mieli dwadzieścia cztery filmy wstawić, dwadzieścia cztery godziny. A już jest ostatni film godzinę temu.
No i mi się nie udało. Cholerą.
Dobra, co tam mamroczysz, chłopczyku?
No i mi się nie udało. No, że jak będzie Wigilia, to na adminowie trzeba zrobić.
Kurde, naprawdę oni tego nie wstawiają, no. A specjalnie sobie budzik ustawiłem.
No bo... No pojebie mnie. Jak będzie Wigilia, to trzeba zrobić Wigilię.
A ja, dobra, muszę odebrać pre... Muszę odebrać prezent w schronisku, dobra? Twój dom, schronisko.
No kurwa mać. Jak będzie Wigilia, to na adminowie trzeba zrobić Wigilię.
Ale fajny prezent.
Kurna mać.
Robimy live'a na odcinku.
Czekaj, co?
<laughs> No nagramy moją reakcję na siedemnasty filmik Gen Z.
To by było na tyle w tym odcinku, nikt go nie obejrzy.
Nie, nie, nie.
Choć końcówka zarąbista.
Widzowie, zapraszam was na live'a, bo teraz robię live'a. Koniec odcinka i potem po live'ie wrócimy i znowu będzie kolejny odcinek Gen Z, więc znowu zrobimy live'a. I potem wrócimy na odcinek, ale będzie kolejny odcinek Gen Z i wrócimy jeszcze raz. I tak przez całe dwa lata. Tak naprawdę nie wróciliśmy z tego live'a, dzięki za oglądanie.